Cześć, z tej strony Michał Dulemba. Zapraszam Cię do słuchania podcastu Nieliniowy. Będziemy tu rozmawiać o machine learning, programowaniu i zarządzaniu projektami korzystającymi ze sztucznej inteligencji. Jeśli pracujesz w tej branży, chciałbyś zacząć lub Twoja firma rozważa wykorzystanie tych technologii, jesteś w dobrym miejscu. Zapraszam Cię serdecznie. Dziś porozmawiam z Karolem Piniarskim, który na Politechnice Poznańskiej zajmuje się wizją komputerową na potrzeby samochodów autonomicznych. Cześć Karol.
Dziękuję za przedstawienie mojej osoby, witam serdecznie i dziękuję za zaproszenie.
Chciałem zapytać, jak to się potoczyła Twoja kariera, że trafiłeś do takiej bardzo ekskluzywnej, można powiedzieć, niszy czy podbranży wizji komputerowej, jaką jest widzenie samochodów autonomicznych. Może jakbyś opowiedział w kilku krokach, jak ci się udało tam dotrzeć.
Jeżeli chodzi o ten proces, to w zasadzie on się zaczął na studiach. Na studiach uczyłem się na systemach wizyjnych i tam praca magisterska właśnie dotyczyła systemów wspomagania kierowcy, czyli z języka angielskiego tutaj w skrócie mówimy ADAS, Advanced Driver Assistance System. I w zasadzie praca na doktoracie była kontynuacją tych tematów. Wyszedłem właśnie z pracy magisterskiej, generalnie zajmuję się detekcją pieszych i to jest najbliższy mi kierunek. Także kontynuuję pracę na uczelni w tym kierunku przez kilka lat. W międzyczasie nawiązałem współpracę z firmami, które się tym zajmują. No i też w ten sposób budowałem swoją wiedzę, publikowałem publikacje, które też właśnie pozwalają na to, żeby trochę się w środowisku naukowym pokazać ze swoją wiedzą. Można powiedzieć, że jestem jakby specjalistą od wydajnych implementacji stosowanych do systemów wspomagania kierowcy oraz w pojazdach autonomicznych.
To mówisz, że zaczynałeś jeszcze przy pracy magisterskiej, więc wyobrażam sobie, że to były jeszcze prymitywniejsze algorytmy niż te, które teraz używamy, więc szedłeś w trakcie magisterki i później doktoratu wraz też z postępem całej tej dziedziny.
Tak, zgadza się. Właśnie jest niesamowite to, jak teraz ten postęp szybko się dokonuje i jak dużo właśnie się zmienia w obecnym czasie. Analizując najnowsze publikacje i też rynek pojazdów autonomicznych, można zauważyć, jak dużo się zmienia, jakie algorytmy nowe wchodzą i też oczywiście to miało duży wpływ na to, jakie metody ja stosowałem wcześniej, a jakie stosuję obecnie, a także widzę, jakie są wady i zalety, jakie są jeszcze problemy w tym obszarze. Generalnie przede wszystkim dlatego, że tutaj potrzebujemy bardzo wysoką dokładność działania tych systemów, a także niezawodność, bo oczywiście mamy do czynienia z systemami bezpieczeństwa i tutaj oprócz wysokiej dokładności też jest wymagana bardzo wysoka wydajność, ponieważ musimy operować w systemach czasu rzeczywistego.
W różnych publikacjach na temat samochodów autonomicznych pojawiają się poziomy, że powiedzmy pierwsze dwa już mamy za sobą i ten trzeci to jest ten, w którym w teorii firmy aktualnie się zajmują albo twierdzą, że już go zdobyły. I teraz czy mógłbyś opowiedzieć mniej więcej, co każdy z nich oznacza i czy rzeczywiście twoim zdaniem jako praktyka jesteśmy na trzecim, czy może już dalej?
Poziomy autonomiczności przyjęło się dzielić na 5 poziomów. Pierwsze dwa poziomy dotyczą przejazdu nieautonomicznego, w którym kierowca cały czas prowadzi pojazd, ale ma do dyspozycji różne systemy wspomagania kierowcy. Są to m.in. systemy detekcji pieszych, które ostrzegają o zbliżających się pieszych, ale nie powodują automatycznej reakcji pojazdu, a także może być to na przykład system aktywnego tempomatu, który pomaga utrzymać stałą odległość od pojazdu z przodu. Jeżeli chodzi o poziom trzeci warunkowej automatyzacji, to w określonych warunkach samochód może jechać sam, autonomicznie, na przykład na autostradzie. Jeżeli droga jest szeroka, warunki są odpowiednie, można puścić kierownicę. Kierowca może w tym momencie nie prowadzić pojazdu, ale musi cały czas być gotowy do przyjęcia kontroli. Na tym etapie kierowca także musi przejąć kontrolę w momencie, kiedy na przykład zjeżdżamy z autostrady, kiedy wjeżdżamy do miasta, kiedy nie ma już takich prostych warunków. Jeżeli chodzi o poziom czwarty i piąty, to tutaj mamy wysoki poziom automatyzacji oraz pełną automatyzację. Na tym poziomie komputer posiada już wystarczającą liczbę systemów oraz na odpowiednim poziomie dokładności, tak aby umożliwić w pełni automatyczny przejazd takiego pojazdu. Na tym poziomie kierowca nie musi już uważać cały czas, nie musi być też gotowy do przyjęcia kontroli, tylko w przypadku poziomu czwartego jeszcze takie sytuacje mogą się wydarzyć. W przypadku piątego poziomu będzie miał pozwolenie na w pełni autonomiczną jazdę.
Mówisz o tej zgodzie na takie testy. Ona dotyczy Niemiec, całej Europy, czy może tylko Stanów Zjednoczonych? Gdzie te prace są w tym momencie najbardziej zaawansowane?
Jeżeli chodzi o testy pojazdów autonomicznych, wiem, że w Polsce jedna firma zajmuje się opracowywaniem pojazdów autonomicznych i też realizuje testy na naszych autostradach. Nie pamiętam dokładnie źródła, ale w Unii Europejskiej podpisane zostało porozumienie, które zezwala właśnie na testy na autostradzie. Będzie można to robić już formalnie, zgodnie z prawem. Wcześniej pozwolenia były wydawane, z tego co kojarzę, w ramach jednego państwa. Także dana firma musiała prosić o pozwolenie jakąś komórkę, instytucję, która nadzoruje ruch w danym państwie, a teraz będzie mogło się to odbywać w ramach ujednoliconego prawa w Unii Europejskiej.
Mówisz o takich samochodach ciężarowych. To jestem ciekaw, jak jest rozwiązany taki temat. Chyba najbardziej znany jest z newsów na temat Tesli, gdzie kierowcy idą spać, czy zasypiają, bo nudzą się w trakcie prowadzenia samochodu, czy nie prowadzenia w zasadzie. Jak to będzie w ciężarówce? Czy ten Kierowca będzie miał jakiś system, który będzie sprawdzał, czy on śpi, czyli jakaś kamera wewnątrz, czy może będzie musiał, tak jak z tego, co mój tata kiedyś mi opowiadał, że w pociągach jest takie urządzenie, gdzie ten kierowca pociągu naciska przycisk co ileś tam sekund czy minut, żeby sprawdzić, czy cały czas świadomie kontroluje to, co się dzieje. Czy tutaj są rozważane jakieś takie systemy? Czy no liczymy się z tym, że ktoś zaśnie i wtedy ciężarówka się zatrzyma?
Powiem szczerze, że nie wiem, jak to będzie tutaj w ramach testów sformalizowane, tak aby to było bezpiecznie zrobione, bo oczywiście bezpieczeństwo jest najważniejsze. W ramach testów myślę, że na pewno powinna być taka kontrola bardzo uważna ze strony kierowcy i powinny być to osoby dobrze wykwalifikowane w temacie właśnie sztucznej inteligencji, żeby były po prostu świadome zagrożeń, które mogą się stać w trakcie tych testów. Później, jeżeli system zostanie oddany do użytku, no to myślę, że takiej konieczności nie będzie. Jeżeli stwierdzimy, że z bardzo wysoką dokładnością pojazd jest w stanie bezpiecznie poruszać się po autostradzie, no to myślę, że w tym przypadku dojdziemy do takiego momentu, kiedy już takiej kontroli kierowcy, takiego systemu sprawdzania jego czujności nie będzie.
Widziałem taki prototypowy samochód, miał chyba 8 kart graficznych w bagażniku, żeby przetwarzać tego typu strumienie, no ale w realnym zastosowaniu to jest raczej niemożliwe, więc jestem ciekaw, czy tutaj też zajmujesz się tą częścią, czy dostajesz taki, nazwijmy to, sterownik, czy płytę główną, która przetwarza tego typu sygnały?
Jeżeli chodzi o moje badania, to ja do tej pory zajmowałem się bardziej ogólnymi zagadnieniami, nie implementacją na systemach wbudowanych, tylko proponowaniem ulepszeń. Zwracałem uwagę na pewne elementy w systemie, które należy optymalizować, tak aby jednocześnie znacząco zwiększyć wydajność działania systemu przy jednoczesnym zachowaniu dokładności działania takiego systemu. W takim pojeździe mamy ograniczoną przestrzeń, zużycie energii oraz ograniczone koszty. Nie możemy wykorzystać kilku kart graficznych i wozić do tego dużego akumulatora, bo to się mija z celem. W pojazdach autonomicznych mamy bardzo dużo danych z wielu czujników, na przykład z nawet 8 kamer rejestrujących obraz dookoła samochodu, także kamery noktowizyjne albo termowizyjne. Do tego mamy LIDAR, GPS, radar, także jest ogromna liczba danych i do tego musimy zaimplementować wiele systemów, takich jak system do lokalizacji i mapowania, tak zwany SLAM, Simultaneous Localization and Mapping, detekcję obiektów, samochody, piesi i tak dalej, a ponadto musimy określać ich kierunek poruszania się, czyli tak naprawdę wykrywać, czy dojdzie do jakiejś kolizji, zagrożenia, bo nie tylko musimy wykrywać tych pieszych czy samochody, ale musimy też rozpoznawać zagrożenia. Także problematyczność rozwiązania właśnie pojazdów autonomicznych jest tutaj bardzo wysoka. Pamiętam jeszcze, jak w 2014 roku czy 2015, nie wiem, czy pamiętasz, było bardzo głośno na temat pojazdów autonomicznych, że w przestrzeni kilku lat pojawią się już na rynku komercyjnym.
No i niestety w związku właśnie z tymi problemami, o których wspomniałem, tak szybko nie doczekamy się pojazdów autonomicznych. Jest oczywiście to temat też troszkę kontrowersyjny, wiele osób na pewno ma z tym dużo obaw, aczkolwiek ja jestem entuzjastą sztucznej inteligencji, uważam, że może nam przynieść ogrom korzyści.
Całkowicie się zgadzam. Chciałem zapytać właśnie o ten hype, bo ja przyznam, że właśnie chwilę później, bo chyba to był 2016, się bardzo zainteresowałem tymi tematami i zauważyłem, że powiedzmy 2 czy 3 lata później, nawet po ilości ogłoszeń o pracę i wszelkich ogłoszeniach typu przejechaliśmy tyle milionów kilometrów bez zdarzenia, trochę te emocje opadły. Potem jeszcze był wypadek Ubera, po którym no, mam wrażenie ucichło wszystko jeszcze bardziej, bo nie wiem, czy te projekty zostały trochę schowane do szafy, czy może mniej są publikowane wyniki. Myślisz, że to jest kwestia tego, że jeszcze jest ciągle ta technologia dopracowywana, czy tu jest kwestia COVID-a i takich ograniczeń gospodarczych? Co tu może wpływać na to?
Jeżeli mówisz o tym wypadku Ubera, no to generalnie tutaj, z tego co wiem, to problem był związany z tym, że system dokonywał za dużo błędnych detekcji. Błędna detekcja, czyli na przykład system wykrywa jakąś lecącą folię i zatrzymuje samochód, bo wykrywa jakiś obiekt, powiedzmy człowieka, i za dużo było takich błędnych detekcji. W związku z tym inżynierowie postanowili obniżyć próg akceptacji. Jak obniżamy próg akceptacji błędnej detekcji, to obniżamy też wykrycie pieszych. Bardzo dużo się dzieje w tym temacie, powstaje bardzo dużo ciekawych publikacji, w których ta dokładność jest znacząco zwiększana. Rok 2020, 2021 w tym zakresie moim zdaniem bardzo dużo się zmienia i bardzo dużo jest publikowanych wyników, które pokazują, że powoli te systemy dochodzą do takiej dokładności, jaką ma człowiek. Nawet były takie bardzo ciekawe publikacje, które pokazywały, jak daleko jesteśmy jeszcze od tej dokładności człowieka przy rozpoznawaniu i wykrywaniu pieszych obrazów oraz innych zagrożeń.
A kojarzysz tutaj, czy to porównanie było na przykład warunki tylko dzienne w Kalifornii, czy były dodawane kolejne różne, coraz trudniejsze przypadki i sprawdzanie, czy człowiek w deszczu, w nocy zmęczony ma taką samą skuteczność jak taki system, bo to często chodzi o te przypadki brzegowe. U człowieka tak samo, tak mi się wydaje, że w dzień no, widzimy bardzo dobrze i potrafimy zauważyć kogoś z setek metrów, a w miarę jak te warunki się pogarszają, jest coraz trudniej.
Ta technologia moim zdaniem dla pojazdów autonomicznych nie jest jeszcze na tyle dojrzała, żeby być tak niezawodna w każdych warunkach jak człowiek. Jeżeli chodzi o to porównanie, o które pytałeś, no to tam ta baza była, z tego co pamiętam, dosyć szeroko. Baza została zbudowana i tam porównywano właśnie obecne algorytmy z detekcją przez człowieka.
To nie chodziło o to, żeby udowodnić coś takiego bezwzględnego, że sztuczna inteligencja nigdy nie będzie taka dobra jak człowiek, ponieważ będzie, tylko ta technologia potrzebuje dojrzeć jeszcze, żeby właśnie tą niezawodność zwiększyć na tyle, żeby ogólnie można było powiedzieć, że jest na pewno bezpieczniej jeździć pojazdem autonomicznym niż pojazdem, który prowadzi człowiek. No bo jeżeli chodzi o algorytmy, o sztuczną inteligencję, no tutaj nie mamy zmęczenia. Możemy mieć ogromną liczbę tutaj zalet, jeśli chodzi o autonomiczne pojazdy, o ruch autonomiczny.
A teraz wracając do twojej pracy, bo mówisz, że zajmujesz się tym na poziomie algorytmów. Czy możesz tutaj więcej opowiedzieć o tym?
Ja się zajmowałem ogólnymi technikami, które nie dotyczyły jednego konkretnego algorytmu, na przykład głębokiej sieci neuronowej czy algorytmów boostingu, tylko takimi metodami, które przy większości przypadków mogą nam zwiększyć wydajność. No i przede wszystkim zaczynając od parametrów takich systemów, zaczynając od rozdzielczości wejściowej, wykazuję w swoich badaniach, że zmiana dopasowania odpowiedniej tej rozdzielczości do rozdzielczości obrazu analizowanej sceny, czyli do rozdzielczości kamery, może efektywnie zwielokrotnić wydajność obliczeniową, a jednocześnie mamy zachowaną wysoką dokładność detekcji. To jest jeden z głównych nurtów moich prac badawczych. Poza tym zajmowałem się też tutaj termowizją, detekcją pieszych w warunkach widzenia nocnego. Zastanawiałem się, czy można wykorzystać progowanie, oczywiście na zaawansowanym poziomie, do bardzo efektywnej segmentacji obrazu i wyznaczania miejsc, gdzie jest wysokie prawdopodobieństwo, że znajdują się na nim piesi, tak aby jak najbardziej przyspieszyć i zwiększyć dokładność detekcji i żeby przyspieszyć maksymalnie tą detekcję. No tutaj udało się uzyskać wydajność nawet 200 klatek na sekundę przy wykorzystaniu tylko procesora. Także ja się zajmuję właśnie takimi implementacjami z różnych perspektyw, staram się właśnie poprawić wydajność algorytmów detekcji. Zajmowałem się też kompresją dla pojazdów autonomicznych, kompresją obrazów nowego formatu RCCC, czyli surowy format, tak jak mamy matrycę RGB, tutaj mamy matrycę RCCC, musimy ten surowy format poddać kompresji. To było też bardzo ciekawe zagadnienie, bo tam mieliśmy do czynienia z kamerami o bardzo wysokiej dynamice obrazu, gdzie mieliśmy nawet do 21 bitów głębie na jeden piksel, także to jest ogromna rozdzielczość dynamiczna.
Czy zajmujesz się też takimi technikami kwantyzacji, czyli powiedzmy, że system nie działa na 64 bitach, tylko na 32 albo na 8 i żeby zmniejszyć te modele, które są wykorzystywane? Albo czy na przykład korzystasz z systemów takich, gdzie przekazujesz wiedzę do mniejszego modelu, czyli duży model jest trenowany na wielkiej ilości danych, a później mały ma w cudzysłowie pobrać tą wiedzę z tego dużego modelu?
Akurat tymi zagadnieniami się nie zajmowałem do tej pory.
To czy kojarzysz a propos wydajności jeszcze, pamiętam takiego newsa, w którym Tesla chwaliła się jakimś specjalną elektroniką, którą oni zaprojektowali, w której osiągali Powiedzmy 2000 klatek na sekundę łącznie mogli przetwarzać. I teraz czy to jest zapowiedź jakiejś takiej wojny platform, czy Nvidia ma swoją z podobną jakością? Jak to wygląda i czy ty widzisz ten rynek od środka?
Jeżeli chodzi o platformy, to tutaj mamy bardzo dużą ofertę tych platform, które nam mogą efektywnie, znacząco, wielokrotnie zwiększać wydajność naszych algorytmów detekcji. Ja, tak jak mówię, zajmowałem się głównie tutaj wydajnością pod kątem algorytmów. Nie analizowałem wydajności poszczególnych platform. Jest tych platform sporo, nie miałem okazji właśnie testować wszystkich. Wykorzystywałem do tej pory NVIDIA Jetson. Nie opieram się aż tak bardzo mocno na tych technicznych aspektach.
Wracając do tej kamery, o której mówiłeś, której nie da się prześwietlić.
To jest powiedziane tak troszeczkę z przymrużeniem oka. Mhm.
Oczywiście, ale chodzi mi o to, czy to jest sytuacja, w której można jechać pod słońce i dalej będą wykrywane różne obiekty. Na przykład w moim samochodzie to jest chyba sytuacja, w której wykrywanie linii przestaje działać, czyli działa w nocy, nawet w bardzo trudnych warunkach często jest w porządku, natomiast kiedy jadę tak późnym popołudniem pod słońce, no to ten system zupełnie nie działa.
Właśnie w tym celu są zaprojektowane nowe kamery o dużej dynamice i one właśnie, tak jak analizowaliśmy ten obraz, generalnie żeby wyświetlić ten obraz na monitorze, to jest duży problem, bo monitor jest 8-bitowy, a tutaj mamy do 21 bitów, więc musimy albo wyświetlić pewien fragment tej dynamiki, albo zastosować odpowiednią technikę mapowania tonalnego, tak aby wszystkie detale postarać się wyświetlić na obrazie. Tak z doświadczenia powiem szczerze, że przesuwając sobie, wyświetlając pewien zakres dynamiki, widać, że ten obraz z kamery jest bardzo dokładny, nawet w okolicach oświetlonych chmur, a jednocześnie w bardzo ciemnych miejscach na obrazie. Ale jak już próbujemy wykorzystać jakąś metodę mapowania tonalnego, no to finalny efekt wyświetlenia tego na monitorze pełnej dynamiki z takiej kamery powoduje, że no nie zawsze, nie w każdych warunkach będziemy widzieli idealnie. Ale najważniejsze jest, żeby tutaj właśnie sztuczna inteligencja widziała, a sztuczna inteligencja nie widzi właśnie przez monitor, przez 8-bitowy ekran, tylko ona widzi te 21 bitów obrazu. Także ona bardzo dobrze sobie poradzi na tym obrazie, tak można powiedzieć, i dużo lepiej widzi. No jeżeli chodzi o porównanie też do naszego ludzkiego wzroku, to już pewnie zauważyłeś, że nasz wzrok jest bardzo dobrze dopasowany też do zmian jasności otoczenia. Właśnie mamy bardzo dobrą dynamikę widzenia. No i właśnie te kamery, które teraz zostały zaproponowane do pojazdów autonomicznych, się też bardzo dużą dynamiką charakteryzują.
No to teraz chciałem cię dopytać jeszcze, czy w momencie, kiedy dostajesz taki sygnał, to czy wspomagasz się przy tej detekcji pieszego jeszcze informacją z LiDARa, czy może to jest kwestia tego, że jeżeli masz już tak dobrą kamerę, To wierzysz w tą religię Elona Muska, że kamery wystarczą? Bo to jest taka rzecz, która też się przewija w mediach, że 2/3 tego świata technicznego zakłada LiDAR na górę samochodu, a Elon twierdzi, że to niepotrzebne.
Ja jestem zwolennikiem tego, żeby wykorzystywać jak największą liczbę czujników, tak aby zminimalizować ryzyko wypadku. Im więcej mamy systemów niezależnie działających, może nawet zależnie działających od siebie, ale na większej liczbie czujników, tym bardziej jesteśmy w stanie zmniejszyć ryzyko wypadku, jesteśmy w stanie wtedy zwiększyć dokładność. Jest to też bardzo ładnie wykazane w wielu opisach systemów, że wiele autorów udowadnia, pokazuje, że dodanie na przykład właśnie połączenie lidaru z detekcją wielospektralną, bo tutaj już wchodzimy też w szerszy zakres niż pasmo widzialne, że to wszystko, dodanie każdej praktycznie informacji zwiększa dokładność i powoduje mniejsze ryzyko wystąpienia wypadku. Aczkolwiek, no, patrząc tak na człowieka, no my nie mamy lidaru w głowie, tylko mamy dwie, można powiedzieć, kamery, parę oczu i wystarcza nam to do prowadzenia samochodu w miarę bezpiecznego, powiedzmy sobie, no bo jednak mimo wszystko tych wypadków jest sporo. Ta śmiertelność jest też dosyć duża na polskich drogach szczególnie. Około chyba bodajże 3000 osób rocznie ginie na drogach w wyniku wypadków.
A czy w twojej pracy, jak wspominałeś o tym, że dostosowywałeś rozdzielczości do wykrywania elementów, czyli dobieranie kamery rozdzielczości do potrzeby detekcji, też zetknąłeś się z tym tematem, który mnie trochę zaskoczył do momentu, kiedy nie miałem okazji się przejechać legendarną niemiecką autostradą, gdzie rzeczywiście ludzie jeżdżą powyżej 200 i z tego, co słyszałem, to jest taki trochę koszmar inżynierów, ponieważ wtedy ten system nie wystarcza mu powiedzmy 30 klatek na sekundę, tylko znacznie więcej, ponieważ ten samochód w tym czasie przejeżdża na tyle daleko do przodu, że pomiędzy klatkami jest za duża różnica i no można coś przeoczyć.
Przy tej prędkości to nie dziwię się, że mogą pojawić się takie problemy. Jest to ogromna prędkość, musimy bardzo szybko podejmować decyzje i odpowiednio reagować. No myślę, że najłatwiej by było ograniczyć na początku prędkość takiego pojazdu autonomicznego do warunków, w których przetestowano, że ten system będzie bezpieczny. Oczywiście z czasem możemy zwiększać tą prędkość, testować przy większych prędkościach na autostradach. W przypadku pojazdów autonomicznych, jeżeli cała autostrada będzie zautomatyzowana, ruch na niej zautomatyzowany, to może samochody będą ustawiać się w taki sposób, żeby zmniejszać opór powietrza, żeby to bezpieczeństwo, wszystko żeby było tak, żeby móc docelowo później te prędkości zwiększać też.
To może jeszcze opowiedz, ponieważ mówiłeś, że najpierw robiłeś magisterkę, później doktorat i I znalazłeś takich klientów, którzy zajmują się tego typu technologiami. Czy jesteś w stanie tu opowiedzieć, no jak przekonałeś te firmy, że jesteś właściwym człowiekiem do danego tematu? Czy to kwestia publikacji, czy może jeszcze jakichś innych sposobów? Jak dotarłeś do właściwych osób?
Jeżeli chodzi o współpracę, którą mieliśmy i która też jest w najbliższych może czasie będzie nawiązana kolejna, to właśnie przez publikację. Na początku przy pierwszej współpracy to my zareagowaliśmy na takie ogłoszenie badawcze w tym temacie i nawiązaliśmy w ten sposób współpracę. Przy kolejnej tutaj współpracy, którą nawiązujemy, firma zgłosiła się sama do nas, która ma problemy właśnie z tym, że nie może za bardzo zaimplementować wydajnych systemów detekcji. Ma z tym pewne problemy, no i chcą się z nami konsultować w tej sprawie, żeby właśnie osiągnąć taką automatyzację. Tutaj akurat chodziłoby już o pojazdy niecywilne.
Czyli mówisz o jakimś zespole, instytucie wewnątrz Politechniki, który typowo zajmuje się takimi tematami, tak?
Tak, no tutaj pracujemy w naszym zakładzie w kilkuosobowych grupach nad różnymi tutaj zagadnieniami. Także dosyć szerokie spektrum projektów realizujemy. No i bardzo chętnie jesteśmy otwarci, bardzo nam zależy na tutaj tej pracy badawczej, wdrożeniowej w naszym zakładzie i dla mnie osobiście jest to bardzo motywujące, jeżeli przynosi efekty, to te badania także właśnie wdrożeniowe.
A możesz zdradzić też, jak wygląda taki model współpracy, czyli czy to jest kwestia tego, że taka firma w cudzysłowie wynajmuje Politechnikę i jej płaci za zbadanie jakiegoś obszaru, czy to jest raczej kwestia tego, że dzięki tej współpracy ty przesuniesz swoje badania dalej i na przykład będziesz bliżej zakończenia doktoratu, czyli gdzie tu są te korzyści po jednej i po drugiej stronie?
Jeżeli chodzi o możliwości współpracy, formy, to jest ich bardzo dużo. Od różnych form finansowanych z zewnątrz, unijnych, czy jakieś tam Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, poprzez właśnie takie zlecenia dla uczelni, poprzez stworzenie jakichś spółek, no, form tutaj możliwości współpracy jest bardzo dużo. Wchodzą też w to inkubatory przedsiębiorczości. Myślę, że tutaj bardzo, bardzo ciekawego aspektu docieramy. Jak powinna właśnie ta współpraca funkcjonować? To moim zdaniem, tak jak widziałem to wielokrotnie na zachodzie też obserwowałem intensywnie, tam jeżeli chodzi na przykład o Niemcy albo Francję, tam ta współpraca pomiędzy przemysłem a nauką jest bardzo ścisła i obustronnie korzystna, ponieważ wiele problemów jest rozwiązywanych na uczelniach na zlecenie firmy lub wysyłają na doktoraty wdrożeniowe na uczelnię. I jest bardzo ścisła kooperacja, która później w efekcie skutkuje tym, że Powstaje dużo patentów, dużo innowacyjnych rozwiązań, także oczywiście firma może takie centrum badawcze swoje prowadzić, ale tam mimo wszystko bardzo chętnie korzystają z wiedzy instytutów naukowych, uczelnianych i bardzo, bardzo ta współpraca kwitnie i jest, tak jak widzę, obopólna. Z jednej strony uczelnie zatrudniają tych pracowników i taki pracownik, który robi doktorat wdrożeniowy, jest jednocześnie pracownikiem w danej firmie. On zdobywa swoje osiągnięcia, uczelnia także na jego podstawie, a jednocześnie firma ma z tego też duże zyski i te badania, koszt tych badań jest podzielony pomiędzy państwo, uczelnię, a firmę. Myślę, że to dla firm jest chyba największa korzyść to, że ten koszt i ryzyko badań jest podzielony pomiędzy uczelnię i firmy. Dużo też jest właśnie instytucji państwowych, które wspierają takie kooperacje, tak żeby przemysł i uczelnie jak najbardziej mogły zyskać.
To właśnie niedawno u Łukasza Kobylińskiego w jego podcaście był człowiek z Tuplox, tej firmy, i mówił, że właśnie oni mają, czy prowadzą kilka takich osób, które są na tych doktoratach wdrożeniowych, więc chyba u nas też się otwiera ten trend. Nie wiem, jak jest duży, czy to jest kilka osób, czy więcej. No ale też pojawiło się już to pojęcie, więc chyba próbujemy to przeszczepić na nasz grunt, więc to pozytywne. Ostatnio zauważyłem też coś takiego, że jest całkiem sporo firm, które wchodzą w branżę kosmiczną w Polsce i zaczynają tworzyć jakieś czy komponenty, czy oprogramowanie, czy jakieś elementy satelitów. I czy kojarzysz też podobny trend w samochodach autonomicznych, czyli czy też mamy takie startupy, które budują jakieś kawałki tej technologii?
Nie śledzę wszystkich na bieżąco tego, co się dzieje, ale tak słyszę co jakiś czas o jakiejś ciekawej firmie, która wprowadza jakieś innowacyjne technologie. No, przy przypadku takich startupów na początku jest pewno bardzo ciężko, żeby mieć stabilne finansowanie i żeby móc poświęcić się właśnie takim innowacyjnym projektom, które w przyszłości dopiero dają jakiś duży, konkretny zysk. No ale tak, myślę, że to jest właśnie branża, w której bardzo dużo się dzieje i dużo powstaje różnych mniejszych startupów. Zauważyłem, że dużo jest przejmowanych przez większych graczy, takie mam wrażenie.
To jeszcze może na koniec chciałbym cię zapytać, co byś radził człowiekowi, który jest na tej drodze machine learningowej i chciałby dojść do tego, czym ty się zajmujesz, czy w ogóle do tej branży. Czy twoim zdaniem najlepiej jest iść tą ścieżką doktoratu, czy może inne kojarzysz też, że są podobnie efektywne, bo na przykład znasz ludzi, którzy bez doktoratu również się tym zajmują?
Na pewno jest wiele ścieżek, żeby tutaj zajmować się takimi badaniami naukowymi, czy takimi, powiedzmy sobie, innowacyjnymi projektami. Myślę, że doktorat jest dobrą ścieżką, szczególnie doktorat wdrożeniowy, gdzie nastawiamy się razem z firmą i uczelnią na jakiś Bardziej może na początku techniczny też, ale innowacyjny jednocześnie projekt. Na pewno moim zdaniem, jeżeli chodzi o uczelnię, no to doktoraty wdrożeniowe są ciekawą szansą, ponieważ osoba, która jest na takim doktoracie, oprócz tego, że powinna i skupia się na bardzo innowacyjnej pracy, to jednocześnie ma dostęp do najnowocześniejszego sprzętu, czy realizuje bardzo też potrzebny jakiś projekt w danej firmie, co też jest bardzo ważne, moim zdaniem ogromnie ważne, żeby też tą motywację i to doświadczenie, żeby później się przydało takiej osobie. A jeżeli chodzi o możliwości poza uczelnią, no to tutaj też są ogromne możliwości w różnych firmach. Są globalne firmy, które mają swoje centra badawcze, które na pewno robią też bardzo ciekawe rzeczy, w których można też na pewno bardzo szybko dużo się nauczyć. No bo na doktoracie mimo wszystko pojawia się też dużo dodatkowych obowiązków, które rozpraszają czasami trochę uwagę. Trochę jest biurokracji, no wiadomo, jak czasami wszędzie, ale no jest trochę rzeczy, które ten czas ograniczają. A jeżeli chodzi właśnie o ten przemysł, no to na pewno jest dużo możliwości, tylko warto sobie znaleźć taką pracę, myślę, która takie możliwości da szybkiego rozwoju, gdzie będzie można dostać jakiś ciekawy projekt. Oczywiście na początku będzie ciężko dostać takie miejsce w pracy, gdzie od razu się będziemy zajmować jakimiś, może powiedzmy nie tylko takimi stricte technicznymi rzeczami, ale jakimiś innowacyjnymi i będziemy tutaj implementować różne algorytmy, ale jest to możliwe. Po skończeniu studiów pracowałem w takiej firmie, gdzie właśnie się zajmowałem wdrażaniem badań naukowych i też czytaliśmy artykuły naukowe, implementowaliśmy różne algorytmy widzenia komputerowego, porównywaliśmy ich skuteczność, próbowaliśmy wdrażać je właśnie do konkretnych rozwiązań, więc myślę, że tu nie potrzeba na start jakiejś ogromnej wiedzy, żeby móc już robić coś ciekawego.
Dzięki, to jest bardzo pozytywna wiadomość dla tych wszystkich, którzy gdzieś są tam na początku. Dzięki serdeczne za wywiad. Powodzenia w popychaniu do tego levelu czwartego.
Dziękuję bardzo.